Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, dziś przedstawię Wam moją listę pomysłów na aktualizację MSP, zaczynamy. 1. Usunięcie wszystkich chatroomów i zastąpienie nowymi, interaktywnymi chatroomami. Aktualne chatroomy na MovieStarPlanet nie różnią się niczym poza tłem, dodanie interaktywnych chatroomów bardzo mogłoby zmienić grę i sprawić, że ludzie chętniej by na nie chodzili. Oto parę moich pomysłów. Restauracja, można by było sobie siadać przy stolikach, myślę, że mógłby to być fajny motyw na randki, można by było komuś postawić jedzenie, by drugiej osobie dawałoby to fame, czyli mogłyby to być takie autografy, tylko że za starcoinsy. Oraz myślę, że fajną rzeczą byłaby możliwość rzucania się jedzeniem XD. Basen, można by było kupować specjalne stroje do basenu, a potem w nim pływać. Myślę, że fajną rzeczą byłoby to, że mogłyby być tam tory i można by było przepłynąć ten tor za pomocą jakiejś minigierki i potem dostawałoby się jakąś nagrodę typu 100 starcoins i można by było grać w to raz na dzień. Nowy klub VIP, słuchajcie, niech klub VIP będzie klubem VIP, w takim klubie mógłby być jakiś bot DJ, który puszczałby aktualne hity, coś jak z kinem, ale leciałaby tylko muzyka, oczywiście można by było do tego tańczyć. Skoro jest to klub VIP, czyli są tam tylko ludzie, którzy zapłacili za tę grę, to może fajną rzeczą byłoby to, że generuje się tam dwa razy więcej starcoins na podłodze niż na innych chatroomach. Salon gier, pamiętacie opcję grania ze znajomymi na chatroomach? Na pewno nie pamiętacie, nikt z tego nie korzystał, może moderatorzy powinni przywrócić tę funkcję, oczywiście dodać inne gierki, i żeby byłoby to dostępne tylko na tym chatroomie, albo mogą być to gry dla jednej osoby, takie minigierki, za które można raz dziennie zdobyć parę fejmu lub starcoinsów. 2. Zastąpienie koła fortuny nagrodami za dziennie logowanie się, przykładowo dzień 1, 20 Starcoins, dzień 2, 40 Starcoins, dzień 3, 80 Starcoins, dzień 4, 120 Starcoins, dzień 5, 180 Starcoins, dzień 6, 220 Starcoins i dzień 7, 400 Starcoins i potem reset. Oczywiście dla VIP-ów nagrody byłby lepsze, może nawet na siódmy dzień jakiś diament. 3. Taka mała zmiana, ale mnie by ona ucieszyła, to dodanie nieskończonej ilości zwierzaków do swojego pokoju. Ja lubię się chwalić zwierzakami, a jakby ktoś wszedł do mojego pokoju, to dostawałby starcoins z 10 pierwszych pogłaskanych, żeby były tylko do wyglądu. 4. Pozostanie Y w temacie pokojów. Wiecie, mamy ten swój pokój, który jest domem, więc nie wiem, czemu nazywa się pokój. I mamy w nim 4 pomieszczenia.
Fajnie by było, gdyby moderatorzy sobie coś Oczywiście pod warunkiem, że będą regularnie wypuszczać aktualizacje gry i dać nam jeden pokój i za każdy kolejny byśmy musieli zapłacić ileś tam starcoinsów, tylko że wtedy maksymalna ilość pokojów nie byłoby 4, a na przykład 10 emotikon szeroki uśmiech, może ktoś by to chciał.
Zarobili.
5. Piercing.
Jak?
Jak?
Piercing.
Co kurwa?
Ja wiem, że w sklepie mamy jakieś kolczyki i w ogóle, ale niech to wszystko będzie w klinice piękna, niech to wszystko będzie w jednym miejscu, a nie rozwalone po całym sklepie i żeby tego było dużo, to jest coś, na co ja czekam, bo jestem ogromnym fanem piercingu, po prostu chcę, aby moderatorzy stworzyli specjalną kategorię na piercing i żebyśmy mogli mieć tych kolczyków parę na swojej twarzy.
Piercingu.
6. Nowe awards i zwiększenie maksymalnego levela. Są gracze, którym zależy na zrobieniu wszystkich awardsów, jednak większość tych graczy już to zrobiła, i sam jestem jednym z nich, nie mam wszystkich, ale mam większość i nie obraziłbym się, gdyby zostały dodane nowe awards. Awards wiążą się z tym, że im więcej ich jest, tym więcej levelu jest na MovieStarPlanet, więc niech zwiększą limit ze 101 do na przykład 300. We need this, jeśli chodzi o pomysły o nowe awards, to jakieś tam niby mam, ale też nie za dużo, myślę, że gdyby moderatorzy dodaliby trochę nowych funkcji na MSP, to pomysłów na nowe awards byłoby więcej, ale takie, jakie już mam, to robienie diamond raidów. Przetrzymanie konkretnej ilości fame w skarbonce i jej rozbicie. Zbierz konkretną ilość autografów i je odbierz.
Tym, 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 pam, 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 pam. Zobaczymy, jesteśmy na 36 poziomie, ale leci. Wow. Wow. Wow!
Daj konkretną ilość autografów. Szczerze wymyślałem te awards na szybko, ale chodzi tu generalnie o to, że chcę nowych awardów. 7. Bardziej intowe eventy. Zauważyłem, że wiele gier, między innymi MovieStarPlanet, mają problem z tym, że każdy event wygląda tak samo na Halloween, Wielkanoc, wakacje dostajemy zawsze zestaw tych samych zadań z innymi nagrodami, myślę, że fajnym, małym detalem. Aby na przykład bardziej można by było poczuć klimat Halloween, to nawet podmiana autografów na cukierki, fajny to byłby detal małe, ale cieszy, oczywiście najlepiej byłoby, aby w każdym incie zadania polegałby na czymś innym, ale no niestety. Na to chyba nie możemy liczyć. To byłoby na tyle w tym odcinku, jednak pomysłów na aktualizację jest tyle, że mógłbym bez problemu nagrać o nich kolejny odcinek, więc jeśli chcecie, to wiecie, co robić. Siema.